Szanowni Państwo, szampana oczywiście nie otwieramy, dlatego że no, nie jesteśmy do końca zadowoleni z tego rozstrzygnięcia Rady Ministrów. Oczywiście z jednej strony bardzo się cieszymy, że wola mieszkańców gminy Słupsk została uszanowana i ta determinacja mieszkańców w walce o pozostanie w granicach administracyjnych gminy Słupsk yy, zakończyła się sukcesem. I przy tej okazji bardzo dziękuję wszystkim mieszkańcom za ich właśnie determinację, za ich wsparcie, za ich wolę walki. To świadczy o tym, że czujemy się tu związani z tą gminą, że tu są naprawdę takie mocne więzi społeczne. Z drugiej zaś strony, no nie ukrywam, że jestem bardzo rozczarowana decyzją Rady Ministrów, jeśli chodzi o przekazanie terenu inwestycyjnego w Płaszewku. Przypomnę tylko, że ten teren gmina Słupsk otrzymała w dwa tysiące dziewiątym roku w ramach rekompensaty za lokalizację tarczy w Redzikowie. I tak naprawdę przeszliśmy od początku, czyli od uchwalenia planu, projektu technicznego, no i wykonawstwa uzbrojenia tego terenu, stworzyliśmy dla całej gminy Słupsk bazę podatkową, z której już dzisiaj do budżetu gminy Słupsk wpływa prawie cztery miliony złotych. Więc uważam, że w tym zakresie ta decyzja Rady Ministrów jest, delikatnie mówiąc, niesprawiedliwa, niesprawiedliwa dla gminy Słupsk. To w bardzo mocnym stopniu osłabi naszą kondycję finansową, biorąc pod uwagę z jednej strony utratę dochodów z lokalizacji wysypiska w Bierkowie, to jest trzy miliony złotych i tu cztery miliony z terenów w Płaszewku, siedem milionów dla budżetu gminy Słupsk. Jest to duża na pewno strata finansowa. Ale nie odpuszczamy tego Płaszewka. Będziemy starać się pozyskać rekompensatę za utraconą rekompensatę, czyli tereny, na których będziemy mogli zbudować kolejną strefę inwestycyjną, kolejną bazę naszą podatkową. Będziemy wszystko robić, żeby Skarb Państwa przekazał nam tereny, oczywiście w granicach administracyjnych gminy Słupsk, tereny, na których będziemy mogli stworzyć taką bazę podatkową.
Czy rozmowy w tej sprawie już trwają, albo były jakieś choćby luźne deklaracje rzecznika rządu?
Tak, ja wczoraj oczywiście rozmawiałam z panem posłem Millerem, bo y, trzeba to jasno powiedzieć, tą pierwszą informację uzyskałam od posła pana Piotra Millera i rozmawialiśmy na ten temat. Próbowałam jeszcze bronić tego naszego Płaszewka. Myślę, że przed nami to są kolejne rozmowy, kolejne jakieś tam ustalenia. Ale to, co jeszcze chciałam mocno podkreślić, Gdzieś tam w przestrzeni publicznej pojawia się, że jest to kompromis. To nie jest, proszę Państwa, kompromis, bo gdyby to był kompromis, to nie słyszelibyśmy ze strony miasta takich deklaracji o planowanych kolejnych wnioskach poszerzenia granic miasta. Kompromis polega na tym, że żadna ze stron nie jest zadowolona. Nas nie zaproszono do stołu, przy którym zapadły ostateczne decyzje. Ale nawet jeżeli ten kompromis został zawarty przy stole pana premiera, to należy go uszanować i to dotyczy dwóch stron. Więc dzisiaj dochodzę do wniosku, że po stronie miasta nie ma żadnej refleksji. Jak budować naszą przyszłą relację? Jak my mamy budować przyszłość naszej gminy, kiedy jeszcze jeden proces się nie zakończył, a słyszymy, że miasto zapowiada kolejne kroki. Ale myślę, że to jest czas jeszcze na dyskusję, na komentarze w przyszłości. Dzisiaj potrzebujemy trochę czasu na takie zagojenie tych ran, na uspokojenie atmosfery, która tak mocno została jakby napięta przede wszystkim wśród mieszkańców gminy Słupsk i mieszkańców miasta Słupska. I myślę, że przyjdzie ten czas, kiedy w dużo lepszej atmosferze usiądziemy do stołu i nakreślimy sobie przyszłość i rozwoju całego regionu słupskiego, nie tylko miasta Słupska i nie tylko gminy Słupsk.